Jako komentarz już na wstępie powiem, że Andrzej Piaseczny już od jakiegoś czasu nie ukrywa ukochanego. Teraz zdradził, czy zamierzają się pobrać. Piasek po raz pierwszy od czasu publicznego coming outu poruszył temat swojego związku. Okazuje się, że w miejscowości, w której mieszka para, ich widok nie wzbudza żadnej sensacji. Czy faktycznie planują wziąć ślub? Andrzej ponad rok temu zdecydował się na publiczny coming out. Chociaż do obowiązków gwiazd nie należy spowiadanie się fanom ani mediom ze swojej orientacji seksualnej, to o preferencjach Piaska spekulowano już od dawna. Będzie ślub. Po raz pierwszy od tamtej pory wokalista poruszył w wywiadzie temat swojego związku. Muzyk mieszka ze swoim ukochanym na wsi w Górach Świętokrzyskich, gdzie ich relacja nie jest dla nikogo sensacją. Mieszkam na wsi od dwudziestu lat. Mam to szczęście, że nie jestem człowiekiem samotnym, a moja relacja jest przyjemnym związkiem, który trwa od kilku lat i liczę na to, że to się uchowa. Mieszkam w małej społeczności, tam nie da się postawić muru, za którym nic nie widać. Chodzimy na zakupy, jesteśmy widoczni, mojego partnera się rozpoznaje i to nie wywołuje emocji, wyjaśnił Piasek w podcaście Wprost Przeciwnie. Artysta zdradził też, czy rozważa zawarcie małżeństwa ze swoim partnerem. Niestety póki co przepisy w Polsce znacznie utrudniają sformalizowanie związku takim parom. Nie chciałbym się uciekać do kruczków, sposobów. Ale jeśli za mojego życia będzie to możliwe w Polsce, mogę obiecać, że będę pierwszy skomentował. Jego zdaniem jednak Kościół nie jest w stanie powstrzymać zmian społecznych, których jesteśmy świadkami. Gwiazdor nie ma też pretensji do prezesa T V P za to, że nie popiera udziału męskiej pary w programie Taniec z Gwiazdami. W końcu zdanie każdego z nas powinno zostać uszanowane. Piasek w swoim utworze Miłość porusza ważny temat tolerancji i akceptacji. Decyzję o coming outie podjął na fali skandalicznych wydarzeń podczas kampanii wyborczej, gdy prezydent krytycznie wypowiadał się o społeczności L G B T. Kiedy przekroczona została granica, za którą nie wolno siedzieć cicho, zdecydowałem się na ten ruch. Ale w moim życiu, oprócz tego, że udzieliłem wielu wywiadów, zmieniło się niewiele, podsumował. Napisz proszę w komentarzu, czy myślisz, że w Polsce powinno być prawo pozwalające dwóm mężczyznom wziąć ślub. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.